Każdy obywatel ma w, w Polsce prawo do manifestowania. Ma prawo do wyrażania własnych opinii i na pewno za czasów rządu Prawa i Sprawiedliwości my policji przeciwko manifestantom wyprowadzać nie będziemy.
Chłopcy z prewencji i chłopcy z B O A. Nie każdy rozkaz trzeba wykonać. Nie warto być damskim bokserem. Wstydzi się ciebie kraj. Posłuchaj chłopcze, co ci dziś powiem. Tyś nie policjant, tyś jest zomowiec. Tarcze i pałki i butle z gazem. Wstydzi się ciebie kraj. Możesz mnie zgarnąć, możesz spałować. Za kilka lat będziesz żałować, że władzę twoja chroniła tarcza. Wstydzi się ciebie kraj. Więc nie dziw się, H W D P. Czy twoja matka już o tym wie, że bijesz dzisiaj inne kobiety? Wstydzi się ciebie kraj. Czy wie też jakim się niesie dźwiękiem ten moment, kiedy łamiesz mi rękę? Drobna dziewczyna krzyczała z bólu. Wstydzi się ciebie kraj. Czy masz odwagę powiedzieć żono, dziś stałem tam, gdzie stało zomo? Przeprosi, zdejmij splamiony mundur. Wstydzi się ciebie kraj. Ty co kobiety chciałbyś zniewolić, pozbawić chciałbyś je wolnej woli. Rządzie biskupie, do was to mówię. Wstydzi się was dziś kraj. Nie płaczcie siostry, ducha nie traćcie. Uwierzcie w naszą wygraną w walce. Uwierzcie w to, że już niedługo piękniejszy będzie kraj.